Proces e, e, bardzo jest dzisiaj inaczej rozumiany, tak mi się wydaje. Znaczy, nowa sytuacja wytworzyła nowe rozumienie. My znamy proces wielu e, adaptacji scenicznych, które bardzo dobrze funkcjonowały e, przed zmianami w Polsce, prawda? Zawsze to mówiło o jakiejś takiej sytuacji opresji zewnętrznej. Natomiast, jak Państwo się domyślacie, w moim wypadku ta wina nie bierze się z zewnątrz i z opresji zewnętrznej, natomiast jest czymś jak grzech pierworodny w człowieku, który nosimy i chciałem, e, chciałem to przejść od nowa i zobaczyć, jak to się ma do procesu, zwłaszcza że e, sam Kafka jest postacią bardzo obciążoną e, winą. E, Z kolei sam proces pokazuje nam bohatera, który nie poczuwa się do żadnej winy. E, Natomiast widzi te, widzi, widzi e, e, zdemoralizowany świat, e, analizuje ten świat, e, odrzuca ten świat. E, Natomiast nie udaje mu się taka konfrontacja z samym sobą. I to jest takie dosyć intrygujące u Kafki, że on tak bardzo obciążony czyni bohatera Józefa K. człowiekiem, który nie odczuwa żadnej winy. Może to jest rodzaj dialogu z samym sobą, dlaczego odczuwam tę winę.